Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Evertonu, świetnej formy, świetnej dyspozycji piłkarzy Evertonu, którzy po prostu przebojem tutaj grają, jeśli chodzi o Premier League. No właśnie, co dalej z Evertonem? Czy Everton będzie pierwszy, jeśli chodzi o Ligę Angielską? Co zrobił takiego Carla Ancelotti po prostu z tą drużyną, że kompletnie odmienił tą drużynę? Wcześniej tak naprawdę mało znana, tak, której nikt nie dawał duże szanse na to, żeby się biła pierwszą trójkę. Teraz ma realną szansę, żeby być w pierwszej trójce, czwórce, tak, może pierwsze miejsce nie zdobędzie, ale rzeczywiście no, bardzo dobrze zaczyna ten sezon. No właśnie, dzisiaj na temat sytuacji Evertonu, czy to jest kwestia przypadku, czy rzeczywiście to jest kwestia konsekwentnego, logicznego budowania drużyny. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także, no nie, no wejdźcie po prostu na stronę, właśnie możecie wejść na stronę gol9.pl. No właśnie, dzisiaj na temat sytuacji, jeśli chodzi o Everton. Everton po prostu robi furorę, jeśli chodzi o ligę angielską. Ja muszę powiedzieć, że to nie jest kwestia przypadku, ponieważ Carlo Ancelotti to nie jest jakieś magiczne nazwisko, ale rzeczywiście jest to gwarant tego, że buduje solidnie, dobrze drużyny. Każdy, kto popatrzy po prostu na doświadczenie, biografię Carlo Ancelottiego, ten wie, że te drużyny, które on prowadzi, to zawsze praktycznie sukcesami. Jest to absolutnie uznane nazwisko. Natomiast tak, no on wcześniej prowadził Napoli, czy prowadził Bayern Monachium, podziękowano mu chociażby w tych drużynach, ale przecież z Realem Madryt zdobył Ligę Mistrzów i tak dalej. Natomiast no, kwestia, czy postać Carlo Ancelottiego nie jest przypadkowa. Jeśli chodzi o Ligę Włoską, ta rywalizacja była dosyć duża, jeśli chodzi o właśnie tutaj tak Serie A. I Napoli dużo nie mogło ugrać praktycznie, chociaż ja muszę powiedzieć, że teraz praktycznie trener Napoli to w dużym stopniu no, ma jakby ten przywilej korzyści, czy po prostu te zmiany, które, czy tą technikę, którą wprowadził praktycznie, czy te wszystkie zmiany, które wprowadził Carlo Ancelotti, tak to przyjmuje. Tak to jakby bym powiedział w ten sposób, że to jest, wypracował w dużym stopniu to Carlo Ancelotti z drużyną, a właśnie ten sukces praktycznie teraz ma obecny trener Napoli. Natomiast jeśli chodzi o Carlo Ancelottiego, no to było praktycznie przemyślana tutaj taktyka, jeśli chodzi o Everton. Sprowadzenie chociażby tutaj tak Jamesa Rodrigueza z Realu Madryt, który przecież wcześniej był w Bayernie Monachium, tam go Carlo Ancelotti prowadził. Akurat muszę powiedzieć, że James Rodriguez w Bayernie Monachium kompletnie on mnie po prostu nie przekonywał. Straszna po prostu jego gra, góry, doły i tak dalej, wzloty i upadki praktycznie jeśli chodzi o tego zawodnika. Absolutnie jeśli chodzi o jego kraj, z którego się wywodzi, Kolumbię, to on jest tam bożyszcze, tak? Bo Kolumbia bodajże jest tak z Kolumbii, czy z Wenezueli? Z Kolumbii chyba. To jest on bożyszczem, tak, po prostu w tym kraju. Natomiast ma status nieprawdopodobnie takiej gwiazdy, nawet większy niż Robert Lewandowski u nas w Polsce. Natomiast James Rodriguez nie przekonywał ani w Bayernie Monachium, ani też w Realu Madryt. Nie dziwię się, że Bayern Monachium nie zdecydował się na wykupienie tego zawodnika. To było przykro patrzeć praktycznie, jak ten zawodnik się prezentował w Bayernie Monachium. Raz dobrze, raz źle. Tak się po prostu prezentował ten zawodnik w Bayernie.
Natomiast nie zdawałem sobie sprawy, że rzeczywiście aż tak może odpalić, kolokwialnie mówiąc, James Rodriguez w Evertonie. Na pewno te pierwsze mecze ma bardzo dobre, natomiast ja bym przestrzegał jeszcze tutaj z oceną, że on jest jakimś objawieniem, jeśli chodzi o ligę angielską i tak będzie grał do końca sezonu. Być może to jest po prostu jakby kwestia tego typu, że te pierwsze mecze, tak, dają po prostu taki tlen, wiatr w plecy, jeśli chodzi o tego zawodnika, bo wie, że rzeczywiście trener na niego stawia konsekwentnie. Tak, i zresztą to było wszystko na korzyść, tak, bo Carlo Ancelotti chciał takiego zawodnika, jakim jest James Rodriguez, znał tego zawodnika. James Rodriguez chciał opuścić Real Madryt, bo już po prostu było tam ciasno, wiadomo, że trener na niego nie stawiał, nie występował systematycznie. Everton mógł sobie pozwolić na to, żeby kupić Jamesa Rodrigueza, to wciąż jest perspektywiczny młody zawodnik. Ja muszę powiedzieć, że on tak naprawdę tutaj no, to był bardzo dobry, tak praktycznie można powiedzieć, materiał na piłkarza czy na gwiazdę. Niektórzy mówili, że będzie taki jak Cristiano Ronaldo. Być może no to jest wygórowane, już dzisiaj wiemy, że wygórowane praktycznie ocena, jeśli chodzi o tutaj Jamesa Rodrigueza. Natomiast ja bym powiedział w ten sposób, że no troszeczkę też podcięło mu skrzydło to, że nie wszyscy trenerzy na niego stawiali, że po prostu znajdował się w drużynach w różnej sytuacji. Przecież on był jeszcze w Realu Madryt, kiedy był Cristiano Ronaldo, więc wiadomo było, że został praktycznie zepchnięty na dalszy plan. To też pokazuje, tak gdyby na przykład Robert Lewandowski przyszedł do Realu Madryt zamiast do Bayernu Monachium, no to praktycznie byłby w niebycie, tak? Ta kariera zupełnie inaczej mogłaby się potoczyć. Więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Jamesa Rodrigueza. Everton nie jest zaskoczeniem dla mnie, bo to jest konsekwentnie budowana drużyna, jeśli chodzi o Carlo Ancelottiego. On też korzysta z tych zawodników, który po prostu wcześniej do tych sprowadzał do Evertonu, na sprawdzonych zawodników. Natomiast ja bym też nie powiedział w ten sposób, że Everton nagle będzie mieć pierwsze miejsce w lidze angielskiej, bez przesady, ale pierwsza trójka, pierwsza czwórka to jest absolutnie możliwe. Na razie mają ten powiew świeżości, też James Rodriguez był głodny gry, głodny tego, żeby trener praktycznie na niego stawiał. Może się tam po prostu zrealizować, sprawdzić. Znaczy on był młodym zawodnikiem, który wrzucony został po prostu od razu w ten doświadczony, twardy, męski praktycznie świat, gdzie na dobrą sprawę to był taki zawodnik, który potrzebował jeszcze troszeczkę ogrania, doświadczenia, zdobycia i tak dalej. Nie do końca to po prostu wyglądało dobrze, jeśli chodzi o Bayern czy Real Madryt, bo też Bayern nie dostawał szansy, ale wiadomo, że najważniejszym zawodnikiem był Robert Lewandowski. Chociaż ja muszę powiedzieć, że on też może być takim typem zawodnika, który jeżeli czuje takie wsparcie ze strony trenera, to też gra lepiej. Tak, są tacy zawodnicy, którzy rzeczywiście muszą mieć wsparcie, że wiedzieć, że trener na nich stawia systematycznie, wtedy ich jakość po prostu piłkarska jest zdecydowanie większa. Ale moim zdaniem jeszcze są po prostu rezerwy i potencjał, jeśli chodzi o Jamesa Rodrigueza samego w sobie, tak, że on mógł tu by zdecydowanie lepiej grać, więcej po prostu zdobywać goli, bo umiejętności ma, tak, technikę i kondycję i przygotowanie fizyczne i tak dalej. Natomiast jeżeli rzeczywiście po prostu nie chce zmarnować tej kariery, wycisnąć jeszcze więcej, no to powinien więcej pracować nad sobą, nad swoimi po prostu możliwościami i wcześniej nawet powinien pomyśleć o tym, żeby zmienić klub, tak, bo też trwały dyskusje, czy na przykład Bayern Monachium wykupi tego zawodnika, czy też nie. Mówiło się o tym, żeby poszedł na przykład do ligi po prostu włoskiej, tak, a może do Bundesligi, do jakiejś innej drużyny. No ja muszę powiedzieć, no nie wiem, jaka to była drużyna byłaby dla niego odpowiednia. Nie wiem, czy po prostu liga angielska.
Jak na razie się tam sprawdza. Natomiast niewątpliwie James Rodriguez po prostu powinien wcześniej już opuścić kluby, tak, te topowe. Przepraszam was, właśnie te topowe kluby powinien wcześniej opuścić, bo tutaj, żeby mieć tą szansę, żeby po prostu mieć te minuty grać, tak? A w Bayernie Monachium był w cieniu praktycznie Roberta Lewandowskiego, tam jeszcze był Niko Kovac, który dawał mu tę szansę, ale nie do końca faktycznie przekonał, tak? Oczekiwania, jeśli chodzi o Bayern Monachium, są ogromne, jeśli chodzi o piłkarzy, tak samo tutaj jeśli chodzi o Jamesa Rodrigueza, aczkolwiek moim zdaniem mnie ten zawodnik na przykład nie przekonuje, tutaj potencjał według mnie ma zdecydowanie większy. To jest tak, jak po prostu byście mieli Ferrari, byście jeździli tym Ferrari cały czas przepisowo 40, nie wiem, czy 50 km na godzinę, to po co taki samochód? To równie dobrze można kupić inny samochód, tak? Natomiast tak właśnie z Jamesem Rodriguezem. Potencjał, możliwości ogromne, natomiast on po prostu też i nie pracuje jakby według mnie na 100% swoich możliwości, chociaż zobaczymy, może się po prostu rozwinie, jeśli chodzi o ligę angielską, żeby to nie był tylko wyskok tam kilka miesięcy. Bo James Rodriguez też takim był zawodnikiem, tak samo w Bayernie Monachium było i tak samo w Realu Madryt, że jak przychodził, to robił dobre wrażenie na początku. Zobaczymy, czy to jest dobre wrażenie, czy się ono utrzyma po prostu przez dłuższy czas. To też jest jakby po prostu kluczowa sprawa. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy Everton rzeczywiście zawojuje tu ligę angielską, czy to jest po prostu początek. Na początku mają taki dobry sezon, bo inne drużyny są wykończone przez koronawirusa, przez właśnie problemy swoje po prostu w drużynach. Niektóre formuły mogły się wyczerpać, tak jak na przykład formuła Liverpoolu. Zobaczymy, czy Liverpool w tym sezonie też będzie po prostu tak mocne, silne, nic nie trwa praktycznie wiecznie, tak? To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!